Może znacie taki moment w swoim życiu, jeżeli macie taki dosyć dobry wgląd w siebie. Może widzicie to, jak bardzo mocno wasz umysł egotyczny kontroluje i chce kontrolować rzeczy w waszym życiu. Ja mam takie doświadczenie, że kiedy właśnie kiedy robię coś ważnego dla siebie, kiedy skupiam się na jakimś ważnym projekcie, ponieważ wiele razy próbowałem w przyszłości zbudować coś wyjątkowego dla siebie, wtedy wydawało mi się, że to jest coś, czego naprawdę chcę, natomiast jeśli to nie płynie z serca, to często niestety to się nie udaje. I tak było w przeszłości, ale mój umysł egotyczny, który jednym z zadań jest chronić nas, mój umysł egotyczny zapamiętał sobie to doświadczenie, więc teraz, kiedy robię coś naprawdę ważnego dla siebie, on próbuje cały czas kontrolować każdy dzień, każdą sytuację, wszystko, co się dzieje w ciągu dnia. Nie ma tego rozluźnienia, nie ma tego właśnie zaufania. Ja jestem taki trochę momentami, czuję się jak taki poskręcany węzeł. Ta energia życiowa też nie płynie swobodnie, tak jak mogłaby płynąć we mnie, co też oczywiście niestety rzutuje na wiele innych płaszczyzn mojego życia. Na szczęście jest EFT, dzięki któremu jakby dbam o siebie każdego dnia. Dla mnie EFT stało się takim elementem takiej higieny codziennej, trochę tak jak, nie wiem, osoby, które biegają regularnie, też wszyscy zapewne myjemy zęby każdego dnia o poranku i wieczorem, co najmniej 2 razy dziennie, niektórzy pewnie po każdym posiłku. Więc to jest jakiś taki element wyuczony takiej naszej higieny. EFT, między innymi EFT stało się w moim życiu właśnie takim elementem takiej higieny. I pomaga mi właśnie budować w tej chwili to ogromne zaufanie. To ogromne zaufanie i odpuścić całą tą presję w oczekiwaniu, że rzeczy będą się działy w jakiś, a nie inny sposób. To, co się dzieje, kiedy umysł kontroluje, to zabiera nam po prostu radość tego życia, tak? Mamy się uczyć w tej chwili jako ludzie, jako ludzkość, jako zbiorowa świadomość uczymy się tego powrotu do dzieciństwa, jako dorośli ludzie, żeby cieszyć się i doświadczać każdego momentu, każdej chwili życia jako wielkiego cudu, którym życie de facto jest. Jest to coś, czego się uczymy teraz. Jeśli się tego jeszcze nie uczycie, to przyjdzie taki moment, że będziecie to w mniejszym lub większym stopniu robić także w swoim życiu. I Można powiedzieć, że jesteśmy jako ludzie teraz jak takie niemowlęta, które dopiero uczą się żyć, chodzić, doświadczać tego życia na nowo. To jest trudne, momentami przerażające, ale zarazem przepiękne, dlatego że ja osobiście czuję mocno w sercu, że jako ludzie, ale też ja jako prywatnie zmierzam do naprawdę pięknego miejsca w swoim życiu. Z tym, że mówię, że to jest proces. Proces, w którym EFT świetnie pomaga. Właśnie, żeby odpuszczać to, co schematyczne, to, co zaprogramowane w moim umyśle i żeby otwierać go na zaufanie do wszechświata, że wszystko idzie zgodnie z planem i wszystko dzieje się dla mojego najwyższego dobra. EFT, Emotional Freedom Technique, słuchajcie, to jest obecnie jedna z najlepiej przebadanych metod współczesnej psychoterapii. Łączy pracę na poziomie umysłu, jako psychologia poznawcza, emocji i ciała, tak? Ciało się opukuje, tak? A jej skuteczność, to co jest najważniejsze, potwierdza ponad 100 badań klinicznych prowadzonych w sumie już od lat 90., w tym randomizowanych. Wykonano także setki metaanaliz oraz ponad 5000 studiów przypadków. Wiele z tych badań jest prowadzone niezależnie w kilkunastu krajach. Co ciekawe, ostatnio jeden z trenerów tutaj, mężczyzna, Aleks Nogieć, robi jedne chyba z pierwszych, nie jestem pewien, ale chyba jedne z pierwszych badań tutaj związanych z działaniem i skutecznością EFT. Także zachęcam Was do tego, żeby robić to jak najczęściej. Jak robimy EFT, opukujemy to, co przygotowałem, to jest kilka serii okrążeń, łącznie 36 afirmacji, pozytywnych stwierdzeń, które mają właśnie mnie rozluźnić i otworzyć na zaufanie, na miłość, na serce. Zachęcam Was do tego, żebyście to robili jak najczęściej. Jeśli nie znacie do końca EFT, to będziemy to wykonywać w taki sposób, że będziemy opukiwać 9 punktów. Akurat w tym przypadku tylko te 9 punktów, bo jeszcze jest jeden dodatkowy tutaj punkt karate, na którym robimy ustawienie, ale w tym przypadku akurat to nie będzie konieczne. Więc opukujemy od czubka głowy do punktu gamma. Tutaj on jest dziewiąty, ostatni, to jest tak czubek głowy, tutaj brew u nasady nosa, kącik oka, pod okiem, pod nosem, tutaj w tym zagłębieniu pod dolną wargą, pod obojczykiem. Ja mam tutaj mikrofon, więc będę się tylko uderzał jedną ręką, ale można dwoma rękoma. Tutaj pod pachą, nie wiem czy to widać, mniej więcej tak jakieś 12 cm pod pachą, gdzie u kobiet przechodzi stanik. I ostatni punkt, tak jak już powiedziałem, to jest dziewiąty punkt.
Punkt gamma. I takich okrążeń zrobimy 4, więc możecie zamknąć oczy. Będę się starał to mówić oczywiście bardzo powoli. Jeśli w trakcie pojawią jakieś emocje, jakieś doznania w ciele, coś, co Was trochę nie zaniepokoi, może jakaś myśl i tak dalej, to zapisujcie to sobie, bo to są te rzeczy, które gdzieś tam Wam umysł będzie wywalał, podświadomość będzie wywalać to, co jeszcze jest do przepracowania w związku z tymi afirmacjami, z tymi stwierdzeniami, które tutaj będę używał. Także zapraszam serdecznie. Czubek głowy. Najwyższa pora, abym odpuścił kontrolę i zaufał wszechświatowi. Brew. Już nadszedł ten czas, abym odpuścił wewnętrzny dialog i uwolnił napięcie. Kącik oka. Otrzymuję, co zapragnę od życia, gdyż mam kompletne zaufanie do wszechświata i nie muszę się o nic martwić. Pod okiem. Odzyskuję harmonię wewnętrzną i ufam procesowi życia. Pod nosem. Czuję głęboką wdzięczność, gdyż doświadczam ciepłe objęcie i wsparcie na swojej drodze. Pod dolną wargą. Życie nigdy nie było prostsze i przyjemniejsze niż teraz. Pod obojczykiem. Uczę się doceniać najmniejsze rzeczy. Pod pachą. Uczę się być jak dziecko i cieszyć się wszystkim. Punkt gamma. A poczucie bycia w opiece nie zostawia mnie nawet na chwilę. Czubek głowy znów. Ufam i wierzę, że wszechświat prowadzi mnie w piękne miejsce w moim życiu. Brew. Dobry humor towarzyszy mi stale. Kącik oka. Gdyż mam wszystko, czego moja dusza zapragnie. Pod okiem. Bezwarunkowo manifestuję prosto z serca.
Zawsze jestem spokojny, gdyż rzeczy układają się po mojej myśli. To było pod nosem. Pod dolną wargą. Ponieważ tak łatwe jest przebywanie w tu i teraz. Obojczyk. Uzdrawiam swoje życie na każdej jego płaszczyźnie. Pod pachą. Uzdrawiam relacje ze sobą, uzdrawiam swój umysł i ciało. Punkt gamma. I czuję spokój, zadowolenie i ogromny luz. Czubek głowy. Uwalniam napięcie, oddycham swobodnie i świadomie. Brew. Ogromna wdzięczność dostarcza mi więcej tego, na czym mi najbardziej zależy. Kącik oka. Co pochodzi ode mnie i z mojego serca. Pod okiem. Łatwo manifestuję dobro w swoim życiu. Pod nosem. Cieszę się obfitością, która pojawia się wszędzie. Pod dolną wargą. Jestem obecny i uważny w każdej sekundzie. Obojczyk. Jestem dzięki temu w szczytowej formie. Pod pachą. Płynę delikatnie i w opiece, gdyż to serce mnie prowadzi. Punkt gamma. I nie mam wątpliwości, że to, czego pragnę, szuka mnie. Czubek głowy. Akceptuję życie i przyjmuję je z łatwością. Brew. Moje serce wybacza i odpuszcza. Kącik oka. Przeszłość pozostawiam za sobą, która staje się źródłem ogromnej mądrości. Pod okiem. Ból zniknął, a słodycz i ekstaza wlewają się do mojego życia. Pod nosem. Z głęboką miłością tworzę własną rzeczywistość.
Pod dolną wargą. A życie uśmiecha się do mnie szerokim uśmiechem. Obojczyk. Jestem w stanie delikatnego przepływu. Pod pachą. Niemożliwe staje się możliwym. Punkt gamma, a moje życie jest cudem. Wdech, wydech. Mam nadzieję, że skorzystaliście, że będziecie budować swoje zaufanie do życia, do procesu życia razem z tą sesją EFT. Jeśli znacie kogoś, komu mogłoby się to nagranie przydać, przekażcie, będę wdzięczny za to. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, pozwoli się to jemu rozwijać. Dzięki temu takie treści będą mogły dotrzeć do większej ilości osób, które na pewno będą mogły z tego skorzystać. Zapraszam także na sesje 1 na 1, sesje indywidualne, które prowadzę metodą EFT. W opisie poniżej filmu można znaleźć informację, jak to zrobić. Tam jest link do zapisów. Zapraszam serdecznie. Jeśli macie jakiś komentarz, też będę bardzo wdzięczny za to. Za dziś bardzo dziękuję. Do zobaczenia.